Dzień dobry Państwu. Kolejny temat naszych mini wykładów będzie dotyczył sprawiedliwości. Otóż sprawiedliwość według świętego Tomasza to jest cnota regulująca wzajemne relacje między ludźmi, czy krótko mówiąc relacje międzyludzkie, a zasadą tej cnoty jest pewna równość. Równość, którą po łacinie określa się słowem equitas. Equitas może oznaczać także słuszność. Wobec tego nie chodzi tutaj o jakąś równość arytmetyczną czy geometryczną, tylko o pewną słuszną równość. Czyli sprawiedliwość to jest cnota regulująca relacje międzyludzkie na zasadzie pewnej słusznej równości, pewnej equitas. Święty Tomasz przywołuje starą definicję sprawiedliwości pochodzącą jeszcze od Greków. On zna to w wersji Arystotelesa, mianowicie, że sprawiedliwość to jest stała i trwała chęć oddania każdemu, co mu się należy. Stała i trwała chęć oddania każdemu, co mu się należy. Proszę Państwa, w tej definicji występują dwa elementy. Najpierw owa stała i trwała chęć, czyli pewna postawa woli, no, pewna nasza właśnie wola lub chęć zachowania sprawiedliwości, oddania każdemu tego, co mu się słusznie należy. I to jest element wolitywny. I dlatego święty Tomasz uważa sprawiedliwość za cnotę woli przede wszystkim. Ale warunkiem aktu sprawiedliwości, czyli tego, żeby ta sprawiedliwość się dokonała, jest jeszcze no, samo to, co się komu należy. My nie tylko chcemy oddać każdemu, co mu się należy, ale żeby to uczynić, musimy wiedzieć, co się komu od nas należy. I to jest pewien element w sprawiedliwości intelektualny. Pewien wynik sądu na temat uprawnień. Już trochę o tym mówiliśmy, gdy podejmowaliśmy temat prawa naturalnego, że aby to prawo zachować, musimy wiedzieć, jakie ktoś ma uprawnienia. Ustalanie tych uprawnień dokonuje się w wyniku pewnego sądu. I tutaj jak gdyby warunkiem prawidłowości czy warunkiem zachowania sprawiedliwości jest prawidłowy sąd na temat uprawnień, czyli tego, co się komuś od nas należy. Tomasz podkreśla, że trzy elementy warunkują prawidłowość tego sądu. Pierwszym to jest kompetencja. Po prostu, najzwyczajniej mówiąc, jeśli jest to taki sąd indywidualny, no po prostu musimy się na sprawie znać, musimy wiedzieć, musimy mieć odpowiednią wiedzę co do, co do zachodzących relacji, zależności i, i na podstawie tej wiedzy, no właśnie wydajemy ów sąd. Ale oczywiście tego sądu nie wydamy prawidłowo, jeśli w ogóle nie, nie zależy nam na zachowaniu sprawiedliwości. Czyli jeśli ten sąd nie jest motywowany no właśnie pewną postawą sądzącego, że chce on wydać sąd sprawiedliwy. I to jest jak gdyby drugi, drugi warunek prawidłowości tego sądu, właściwa postawa człowieka. Czyli właściwie można powiedzieć, że sprawiedliwość jako pewna stała wola, stała chęć i sąd jako ustalenie tego, co, mu, co się komuś należy, są ze sobą wzajemnie powiązane. To znaczy działanie sprawiedliwości zależy od, od właściwego sądu, od prawidłowości tego sądu. Natomiast no, prawidłowość tego sądu uzależniona jest od tego, czy, czy sądzący w ogóle y, interesuje się sprawiedliwością, czy zależy mu na wydaniu sprawiedliwego sądu, czyli widzimy, że tutaj jest to wzajemne i dwustronne powiązanie tych dwóch elementów sprawiedliwości, co się w sumie składa na, na właśnie kardynalną cnotę sprawiedliwości. Proszę Państwa, wspomniane uprawnienia, czyli to, co się komuś należy, święty Tomasz dzieli na uprawnienia naturalne i uprawnienia umowne. Te uprawnienia naturalne mogą być albo uprawnieniami naturalnymi absolutnymi. No, Tomasz tutaj daje przykład relacji wynikających z rodzicielstwa. Te relacje i wynikające właśnie z nich uprawnienia są naturalne w sposób bezwzględny, w sposób absolutny. Natomiast uprawnienia naturalne względne, no to są takie uprawnienia, które I co do zasady są naturalne. Co do realizacji mogą być realizowane w taki lub inny sposób. Tomasz daje tutaj przykład własności konkretnego przedmiotu. Sama zasada, że człowiek ma prawo do posiadania rzeczy, jest po prostu naturalnym uprawnieniem człowieka. Natomiast, że dana osoba posiada tę konkretną rzecz, no jest to względne, ponieważ własność tej rzeczy może przechodzić z osoby na osobę. Natomiast jeśli chodzi o uprawnienia umowne, one mogą być prywatne, to znaczy, gdy dwie osoby się na coś umawiają i w wyniku tej umowy no, każda nabywa jakiś uprawnień. No, najprostszym taką umową jest na przykład umowa no, kupna-sprzedaży czy umowa pożyczki. Są to umowy, które zawierają ze sobą dwie osoby i w tych umowach do czegoś się zobowiązują i z tych zobowiązań wynikają ich konkretne uprawnienia. W grupie uprawnień umownych są także uprawnienia, które wynikają z prawa stanowionego. No, najprostszy przykład, no chociażby prawo o ruchu drogowym. I tak zresztą mówimy. Jadę drogą z pierwszeństwem przejazdu, wobec czego mam prawo właśnie do pierwszeństwa przed samochodami, przed osobami, które jadą czy wjeżdżają na tę drogę z pierwszeństwem przejazdu z dróg podporządkowanych. Takie uprawnienie wynika właśnie z prawa stanowionego. Czyli nasze uprawnienia, które mamy, mogą to być uprawnienia naturalne, wynikające no, wprost z natury czy prawa naturalnego, a mogą być także umowne i w ramach tych umownych mogą być no, ustanowione przez, przez władze publiczne. Przy czym Tomasz, jak zwykle w takich sytuacjach, podkreśla, że żadne uprawnienia umowne, a już najbardziej stanowione, nie mogą naruszać uprawnień naturalnych. Czyli państwo lub nawet osoby prywatne nie mogą się, no, zgodnie ze sprawiedliwością oczywiście, umówić na uprawnienia, które by naruszały uprawnienia naturalne, które by naruszały to, co Tomasz nazywa jus naturale. Tomasz podkreśla, że taka umowa jest z punktu widzenia sprawiedliwości po prostu z gruntu nieważna. I prawo takie także jest z gruntu nieważne. Prawo, które narusza uprawnienia naturalne.
Proszę Państwa, przy tej okazji Tomasz jeszcze podejmuje taki no, dyskutowany czy ważny w jego czasach temat prawa narodów, jus gentium. Otóż mówi, że te prawa narodów to jest, to jest prawo naturalne i to ujęte bezwzględnie, ujęte absolutnie, ale wyłącznie w odniesieniu do ludzi. I przy tej okazji zwraca uwagę, że prawo naturalne absolutne obejmuje nie tylko ludzi, obejmuje także zwierzęta, z czego by wynikało, że także zwierzęta mają pewne naturalne i to bezwzględnie ujęte uprawnienia, no właśnie na przykład te, które wynikają z relacji rodzicielskich. Przy tej okazji można poczynić taką uwagę, że no, ochrona zwierząt to nie jest pomysł naszych czasów. To jest, to jest bardzo dawna sprawa i trzeba to no, z całą mocą podkreślić, że w chrześcijaństwie i w tradycji wyznaczanej przez chrześcijaństwo ta problematyka funkcjonowała niemal od początku. Proszę Państwa, to jest podział uprawnień, podział jus. W związku z tym podział sprawiedliwości, justitia, wynika z tego właśnie rozumienia uprawnień, jakie święty Tomasz prezentuje. I wobec tego możemy powiedzieć, że sprawiedliwość dzieli się na trzy takie segmenty, czy trzy takie grupy. Pierwsza grupa będzie to sprawiedliwość prawna, tak ją Tomasz nazywa, justitia legalis. Niekiedy w literaturze nazywa się to sprawiedliwość współdzielcza. Współdzielcza dlaczego? No dlatego, że to są obowiązki jednostki względem wspólnoty. W tej sprawiedliwości prawnej y, mamy do czynienia z określeniem tego, jakie obowiązki ma członek wobec wspólnoty, w której uczestniczy. A więc człowiek wobec wspólnoty rodzinnej, wobec wspólnoty jakiejś zawodowej, no na przykład, no nie wiem, student i profesor wobec wspólnoty akademickiej, obywatele wobec wspólnoty państwowej, czy no, należąc do różnych grup, nie wiem, kółka wędkarskiego, to są obowiązki członków wobec koła wędkarskiego.
Sprawiedliwość rozdzielcza z kolei odwrotnie. To są obowiązki wspólnoty wobec jej każdego członka. Czyli to są obowiązki rodziny wobec każdego z członków tej rodziny, to są obowiązki państwa wobec obywatela, wspólnoty akademickiej wobec jej członka, no czy, nie wiem, koła wędkarskiego wobec pojedynczego wędkarza. Natomiast sprawiedliwość wymienna obejmuje relacje dwóch osób. Czyli jest to no, na przykład właśnie sprawiedliwość w wymianie handlowej, czy sprawiedliwość w jakichś takich relacjach, w których zawierają ze sobą umowę dwie osoby, no i, i po prostu ta sprawiedliwość określa pewną słuszną równość ich relacji w tej wymianie, na którą się umówili, wobec czego nazywa się ją sprawiedliwością wymienną. Proszę Państwa, niesprawiedliwość jako przeciwstawienie się sprawiedliwości Tomasz dzieli podobnie jak samą sprawiedliwość, z pewnymi różnicami wynikającymi ze specyfiki niesprawiedliwości. Odróżnia przede wszystkim niesprawiedliwość, która przeciwstawia się prawu publicznemu, prawu sprawiedliwości legalnej. I tę niesprawiedliwość nazywa po prostu bezprawiem. Przy czym bezprawia dopuszczają się zarówno no, obywatele czy członkowie jakiejś wspólnoty, no, naruszając dobro wspólne tej wspólnoty, a także bezprawia dopuszcza się ktoś, komu powierzona jest ta wspólnota, gdy ten ktoś wydaje prawo, przepisy, stanowi jakieś y, regulaminy czy rozporządzenia, które są sprzeczne z prawem naturalnym. To jak już mówiłem, Tomasz uważa, że coś takiego w ogóle jest z gruntu nieważne. Natomiast niesprawiedliwość we wzajemnych relacjach, nazwijmy to prywatnych relacjach osób, Tomasz określa no, jako niesprawiedliwość szczegółowa, czy niesprawiedliwość partykularna. Rozważa także przyczyny tej sprawiedliwości i jak gdyby z punktu widzenia tych przyczyn określa stopień winy kogoś, kto popełnia taki czyn niesprawiedliwy, no oraz podejmuje takie zagadnienie, kiedy można nazwać człowieka człowiekiem niesprawiedliwym. I mówi tak. Niesprawiedliwe działania mogą wynikać z niewiedzy, z ignorancji. Pamiętamy, że warunkiem poprawnego sądu była przede wszystkim kompetencja w danej sprawie. Trzeba no, znać się na tym, żeby wiedzieć, jak to działa i jak to powinno być zrobione. No, może się tak zdarzyć, że czegoś nie wiemy, że coś się, coś tutaj było dla nas niejasne i, i wydaliśmy niesprawiedliwy sąd. Tomasz mówi, że to ta niesprawiedliwość, czy niesprawiedliwe działania wynikające z ignorancji najłatwiej przychodzi nam komuś wybaczyć. No, nie wiedziałem, przepraszam, nie wiedziałem. Oczywiście, gdy ta ignorancja nie jest, nie jest zawiniona. Pamiętamy, że święty Tomasz zwraca uwagę na to, że no, pewnych rzeczy nie możemy tłumaczyć niewiedzą. No, na przykład nie możemy powiedzieć, że ktoś, że nie znamy prawa naturalnego, albo nie możemy powiedzieć, że nie znamy swoich podstawowych obowiązków zawodowych. No to, to tutaj po prostu nie. Natomiast w różnych innych sprawach, no, wybaczamy komuś, kto mówi, no nie wiedziałem, przepraszam, no wydarzyło się. Drugi powód działań niesprawiedliwych może wynikać, czy może polegać na emocjach. Zrobimy coś pod wpływem emocji, strachu na przykład. To najłatwiej wybaczamy innym. Gniewu także czasami wybaczamy. Ba, nawet wybaczamy akty niesprawiedliwe w wyniku pożądliwości. No, jeśli ktoś nam się w sposób rozbrajający tłumaczy, no nie mogłem wytrzymać. No to także jesteśmy skłonni mu wybaczyć. I Tomasz mówi, w jednym i w drugim wypadku, i w przypadku ignorancji, i w przypadku właśnie niesprawiedliwości wyrządzonej pod wpływem uczuć, jeśli to są wydarzenia jednostkowe, no nie możemy człowieka nazwać wprost nies- niesprawiedliwym. Jesteś człowiekiem niesprawiedliwym. Kiedy nazwiemy człowieka niesprawiedliwym? Gdy ów człowiek świadomie, rozmyślnie, Tomasz powie, dobrowolnie chce kogoś skrzywdzić, wiedząc, że jest to niesprawiedliwe.
Wtedy jest to no, akt niesprawiedliwości dobrowolny, czyli no właśnie w pełni świadomy, rozmy, rozmyślny i po prostu wtedy jego przyczyną, przyczyną tego aktu jest po prostu niesprawiedliwość. Jest chęć wyrządzenia komuś niesprawiedliwej krzywdy. I wtedy takiego człowieka możemy nazwać, nazywamy człowiekiem niesprawiedliwym. Proszę Państwa, dopiero gdy Tomasz starannie omówił te wszystkie zagadnienia, przechodzi do czegoś, co w przypadku innych cnót omawia na początku. Mianowicie do części integralnych, czyli składników sprawiedliwości. Dlaczego tak? Dlatego, że te składniki sprawiedliwości są jak gdyby oczywiste. Tomasz mówi, no warunki sprawiedliwości jakie są? Żeby odwracać ludzi od zła i skłaniać ich do czynienia dobra. I że z tego powodu można powiedzieć, że sprawiedliwość też polega na pewnym złotym środku. Otóż, na czym ów złoty środek polega? Na tym, że można go przekroczyć, przekroczyć miarę słuszności, zrobić coś niewłaściwego, coś niesłusznego, niesprawiedliwego właśnie, ale też można po prostu nie zrobić nic. I Tomasz mówi, że zaniechanie właściwych działań jest także postacią niesprawiedliwości właśnie z tej pozycji niepodjęcia działań, niedociągnięcia do właściwej miary, którą, jak przypominam, jest równość, słuszność, słuszna równość, equitas. Natomiast, proszę Państwa, cnoty, które towarzyszą sprawiedliwości, które w jakiś sposób do niej należą, ale jak gdyby nie, nie wprost do tej jej, do tego jej twardego rdzenia, do jej istoty, to są cnoty społeczne. Jest ich u świętego Tomasza cały katalog. Jest to zresztą taki no, imponujący traktat o relacjach społecznych i o życiu społecznym i będzie on przedmiotem następnego mini wykładu, na który już zapraszam, a tymczasem dziękuję bardzo za uwagę.